W całej Polsce upały. Najciężej pracują załogi tych zakładów, w których technologia wymaga stosowania wysokich temperatur.
Pabianicka fabryka żarówek Polam. Temperatura na tych stanowiskach, gdzie produkowane są półfabrykaty, szklane banieczki i talerzyki, no i wszędzie tam, gdzie nieustannie płonie gaz, wynosiła dziś w południe blisko 50 stopni. Cała hala została oszklona takimi oto szybami zespolonymi, które w dużym stopniu zatrzymują promienie cieplne. Pracują też bez przerwy centralne wentylatory dachowe, ale warunki pracy są tu ciężkie. Nie można bowiem w halach, gdzie płoną gazowe palniki, uruchomić zbyt dużego przepływu powietrza. Ustawia się więc pojemniki z lodem, są saturatory z wodą sodową, podaje się wodę z sokiem i miętą, kawę i maślankę. Wszystko cieszy się dużym wzięciem. Może lepiej byłoby zatrzymać na okres upalnych dni całą gorącą produkcję i oddać urządzenia do remontu. Ale po pierwsze, żarówek wciąż brak, obowiązują też kontrakty międzynarodowe, no i nie można by zapewnić od razu całej załodze wypoczynku we własnych czy też wynajmowanych ośrodkach wczasowych i kolonijnych. W lipcu zaplanowano więc postój jednej hali produkcyjnej, w sierpniu stać będzie produkcja drugiej hali. Na urlopach będzie przebywało średnio 30% załogi. Polam wyprodukuje w lipcu i sierpniu 18,5 miliona żarówek samochodowych, iluminacyjnych, miniaturowych i oświetleniowych.
W kilku województwach rozpoczęły się małe żniwa.
Gospodarstwa rolne na Opolszczyźnie przystąpiły do koszenia rzepaku o blisko 2 tygodnie później niż zwykle. Rzepakowe żniwa w kombinacie rolnym w Brzegu prowadzone są w dwóch fazach. Najpierw łan się kosi, a po wyschnięciu strąków, ułatwiającym wyłuszczanie ziarna, do zbioru i młócenia przystąpią kombajny. Taka metoda umożliwia znacznie wcześniejsze zbiory rzepaku, lepsze ich zorganizowanie i zakończenie przed szczytowym okresem zbiorów zbóż, które na Opolszczyźnie też już dojrzewają do koszenia. W województwie opolskim rzepak rośnie na powierzchni 43 tysięcy hektarów, o 30% większej niż w minionym roku.
W województwie krakowskim żniwa za pasem. Ostatnie upały znacznie przyspieszyły dojrzewanie zbóż. Rolnicy pracujący obecnie przy koszeniu traw już na początku przyszłego tygodnia chcą przystąpić do zbioru jęczmienia ozimego. Spółdzielnia Kółek Rolniczych w Wróblowicach koło Krakowa.
Jesteśmy przygotowani już w zasadzie w 100%. Nasze służby są czujne i pogotowia techniczne z mechanikami są gotowe. Części w tym roku było faktycznie więcej.
Sklepy gminnych spółdzielni Samopomoc Chłopska to dla przygotowujących się do żniw rolników główne źródło zaopatrzenia w artykuły spożywcze i środki do produkcji rolnej.
Zaopatrzenie jest Dobre, zresztą to jest odzwierciedleniem to, co rolnicy na co dzień oceniają. Natomiast jeśli chodzi o artykuły branży spożywczej, to pełne jest pokrycie w artykułach reglamentowanych i jeśli chodzi o dodatkowo teraz o akcję żniwną, to mamy dostaw w najbliższym okresie konserwy wieprzowe. Jesteśmy zaopatrzeni bardzo dobrze w napoje chłodzące. Mamy kilkanaście asortymentów, gdzieś mamy w sumie w tej chwili 120 tysięcy butelek wody mineralnej na stanie na zaopatrzenie.
Centralna Komisja do Spraw Walki ze Spekulacją omawiała zwalczanie niegospodarności w przemyśle chłodniczym. Poinformowano, że w zeszłym roku z chłodni w Warszawie zniknęło ponad 1000 kg konserw mięsnych, prawie 1,5 tony mięsa z importu i niemal 2 tony masła, a w chłodni w Szczecinie wykryto brak 8,5 ton mięsa z importu.
Oburzający przykład marnotrawstwa i głupoty stwierdzony został dziś we Wrocławiu. Te krowy miały przysporzyć nam cennych dewiz na zakup żywności. Jechały do Włoch. Od poniedziałku do dziś przejechały 150 km z Poznania do Wrocławia. Stwierdzono, że zwierzęta ostatni raz dostały wodę wczoraj rano. Temperatura w wagonach nie spadała poniżej 60 stopni. Nieprzystosowane do przewozu zwierząt rzeźnych wagony, rażące nieprzestrzeganie przepisów to tylko niektóre przykłady. Sprawą zajęła się prokuratura wojewódzka. Na stacji w Gądowie we Wrocławiu czeka jeszcze 20 takich wagonów.
Dziękujemy za uwagę. Do widzenia.